Nikt już nie reaguje na ostrzeżenia. Ślina zaprzańca spada na oblicze, powietrze wstrzymuje oddech, skały kruszą się w piasek. Zaś arogancja i bezwstyd przysłaniają słońce. Wszelka mądrość zamienia się w kamień pod nogą, a wody podniebne podmywają tamy, które jeszcze wstrzymują potop. A ty wciąż nie rozumiesz, że rozwój wszelkich złych rzeczy zdeterminowałeś już dawno własnym odejściem od Boga. Łamiesz kolejne przysięgi jak zapałki. Na korze jabłoni pojawia się ostrzeżenie przed końcem świata. W tym czasie właśnie przeskakujesz na kolejny filmik w internecie. Brakuje chyba jeszcze drwiny z czyjegoś cierpienia, <clears throat> aby żywioł wreszcie pochłonął świat. Nieuchronnie to, co jest stałe i niezmienne, zmyje z czasem wszelki brud.